Witajcie w pokazaniu moich kart Topps Match Attax. Wayne Rooney, James McCready, Guay
Nie, jesteś obrońcą.
Demel, Edwin van der Sar, Legend, Fabio Borini, to jest autograf Stadion Etihad, Roberto Mancini, Anders Weimann, Ron Vlaar, Nathan Baker, Damien Duff, Jemelin Pennant, Glenn Johnson, Joe Cole, Ashley Cole, Petr Cech, David Moyes, Great Holt, Sandin Jackson, Maldoney, Rose, Jacqueline, Junior Hoilett, Julio Cesar, Bill Jones i Alex Perace. To są te karty Topps Match Attax. Jeszcze pokażę Wam moje karty. Małą kolekcję. Też mam nadzieję, że szybko mi się uda. Kart South Africa.
A ja poszukam
Samuel Eto'o, Limited Edition.
fajnego.
Georg Gois, Kargaunt, Fans Favorite. Harry Kewell, Star Player, Sual Montari, Star Player. Tu są już same Emana, Karhan, Cambiso, Zigic, Cezar. No i tutaj już są z roku 2011, 2012. Chociaż tak? Nie. Chyba tak. Nie, 2010, 2011, coś takiego. Nie wiem, no chyba z tego roku. To wiem, że to są jeden przed tymi 2012, no to te. Mario Gomez, Carles Puyol i Yossi Benayoun. Więc tak, komentujcie, subskrybujcie, oglądajcie, oceniajcie. Jeżeli film wam się spodobał, dajcie mi łapkę w górę. I cześć.